5 złotych.
Mixer film wrzucił.
Pozdrowienia.
O, mamy
Dzięki, pozdro.
mixera, widzę na live. Robimy live. Pytania do mixera zadawajcie. Mixer, musisz odpowiedzieć na 10 pytań, obojętnie jakie by nie były. Bo inaczej kosa między nami. <laughs> O, mamy mixera, widzę na live. Robimy live. Pytania do mixera zadawajcie. Mixer, musisz odpowiedzieć na 10 pytań, obojętnie jakie by nie były. Bo inaczej kosa między nami. <laughs>
Wow, tego się nie spodziewałem. YouTuber, którego oglądam od lat, wystawia mnie na taką próbę. Gdyby tego było mało, kilka dni temu po prostu wyzywa moją koleżankę w internecie. Jak ja się teraz pokażę publicznie w mojej koszulce z Wersow Store? Myślałem, że gramy do jednej bramki, nawet w mojej brzydkiej szesnastce chciałem oddać hołd psu pająkowi.
Tak, już tu hedy mówią, mixer słowa nie wyjąka, a ja puszczam ci te wersy jak wardęga psa pająka. Robię właśnie pierwszy tekst, muszę wcisnąć słowo flex, ale nieważne to jest, bo bit mamy.
Wow, moi drodzy, morsowanie sprawdza się nawet pod prysznicem. Zaledwie kilka minut spędzonych pod zimnym strumieniem skierowało mnie na jedyny właściwy tor. Wracam na YouTube. Filmy będą pojawiać się w każdą środę i sobotę w godzinach wieczornych. Pozdrawiam, do zobaczenia.
O chuj tu chodzi. No nic, ale fajnie, że se wróci. Oby u niego było jak najlepiej, ze zdrówkiem.